No tutaj
Witajcie tutaj. I Kacper Sosin i Michał Dunowski się. Dziś pokażemy Wam piłkę. Oczywiście kartami własnej produkcji.
kamera. <laughs> Karty.
Karty najlepsze.
Ja! O, tu mamy, to jest mój album, patrzcie, Lionela Messiego ma. Tym Prokoksem bardziej bym się cieszył z Ronaldo, ale dobra.
Dobra. Tak.
Tu mam Ronaldo.
Najpierw zaczynam piłkę.
Jest moc jedna trzeba.
Co mi się trafiło? Gregor van der Wiel. Dobra.
Mi to pokaż, pokaż.
To.
Ej, o, widzicie? Dobra.
A bok. I dobra, otwieram saszetkę. Słuchajcie.
Moja pierwsza. Super.
Mam mały problem. Uwaga. O, tak. Mamy. Karty wydobyte i co tutaj mamy? Nasz patron faworyt. Patrzę.
Co to? Christian Eriksen, Fernando Torres, James Milner, Rising Star i Star Player i Paweł Brożek. Wow, to była prosta saszetka. Saszetka numer 2. Jest, akurat mówimy, że jest 6, 4. Akurat. Moutinho, Kapitan Steiner, a to jest Xabi Alonso, to nie, to jest sobie.
Na razie tyle kartek.
Odłóż takie, tej, ja to, tej. To szybko, bo trzeba ten.
Już zaraz wracamy.
Poczekajcie chwilkę, chwilkę, bo mój kolega.
Mamy mały problem. Tak, o, już. Zaczynamy dalej. Kolejna saszetka, moja ostatnia, którą otwiera kolega. Uwaga.
Ja, to moje. O, fans faworyt.
O,
Master!
Master! Tak.
Wow! To była prosta saszetka. No, teraz moja kolej. Saszetka numer... To była która? To jest saszetka numer 4.
4. Otwieramy. I
Otwieram. I co to?
jakiś bramkarz.
Gianluigi Buffon. Fajnie. Fajnie, mamy Gianluigi Buffona.
Dalej idziemy.
Sami Khedira.
Niemczech, Nederland, Hiszpania, o, jakiś obrońca,
O, Star Player Iniesta. Mats Hummels.
Niemcy i Włochy.
Ogo.
I bazówki.
Ostatnia saszetka. Czy coś będzie?
Czy można coś wygrać? Czy coś wygramy?
Podmuchałem. O, się skoiło. Ale nic się nie stało. Tak, ja tu dam na koniec tą kartę, żeby nie było, nikt nie widział.
Dobra.
Tutaj. Arbeloa, Jelavić,
Bazówka,
Sirko,
bazówka,
Czelingi,
bazówka,
Pajliczenko i obrońca to jest Pas Faworyt Ceciora.
bazówka i pan faworyt.
Tak, podsumujmy
Dobra. Nasze
karty. Najlepsze takie trafiliśmy.
najlepsze, nasze wszystkie srebrzaki,
Czekajcie. O, nasze papiery. Możemy jeszcze wezmemy.
wszystkie srebrzaki. Zegar,
To jest Limited Edition.
Stopper,
Fans Faworyty, to które to otrzymają.
fans faworyt,
Robi saszetek.
kolejny fans faworyt,
Master, to jest chyba najlepsza karta to była.
Andrzej Iniesta,
Limited Ribery
Star Player, Star Player i Rising Star.
i Bastian Schweinsteiger i Rice.
Dobra.
Tak. I trafiliśmy jeszcze mam. Oj, sorry, że bazówki, czekajcie, czekajcie, pokażę.
Bazówki, ale nie pokazuj. Nie pokazuj.
Nie, pokażę tak wiesz. Nie będę pokazywał za tylko.
Nie.
O, tyle mamy bazóweczek. O, tyle bazóweczek mamy.
A tyle mamy świeciaków.
Pójdą szybciutko do albumu. Teraz. No.
Teraz pokażę Wam najlepsze karty z
Najlepsze naklejki.
naklejki. Najlepsze naklejki. Widzicie tutaj pełno jak to. Przepraszam.
Mam problem jeden.
O właśnie.
Kolega, o.
O, dobra.
Tak, ja będę mówił. Tak. Tutaj mamy
Lionel Messi.
Siem de Jong, Theo Walcott, Philip Heusner, Carlos Tevez i Gregor Samaras.
Dalej. Yaya Toure.
Marek Hamsik, David Liberty, Carlos Vela
Lucho Gonzalez.
i Julian Draxler.
I jeszcze tutaj mamy, tak, to jest hit. Piłeczka, tak, piłeczka, piłeczka. Tutaj miałem naklejkę, widzicie, trochę tak, ale mi się tak. I jeszcze mam taki finał jakby taki, wiesz.
A co to była?
Możemy, tu mamy jeszcze, tak, tu mamy ten, co grał Borussia Dortmund versus Bayern Monachium.
Idziemy dalej.
Bayern wygrał 2-1.
Dobra.
Tu mamy Robena, to strzelił bramkę i tu był ten. Tak. No poczekaj. Nie, nie pokazuję tutaj go. Tak, tu mamy Chelsea, Barcelona, Inter Mediolan, Barcelona i tu mamy Jerzego Dudka. Nasz jedyny Polak, który był w Realu Madryt. Teraz jest w Liverpoolu. Tak. I jeszcze
I teraz
ostatnia naklejka takich lepszych. To jest, czekajcie, o. To jest finał Londyn 2012, finał kobiet. To jest piłkę nożną. Nie wiem, co chodziło.
dobra, zaczynam. Pokaz najlepszych kart.
Ej, zacznij od swoich, bo moje są słabe.
Dobra, dobra. Ten.
Moich nawet nie będziemy pokazywać, bo nie tak znowu sobie.
Dobra. Zaczynamy. 3 Limited Barcy, Goal Stopper, Iniesta, Xavi, Neymar. Barcy. Idziemy dalej. Następnie tutaj nie ma żadnych ciekawych.
No.
Idziemy dalej.
Tutaj nie mamy takich, nie ma takich ciekawych. Będziemy pokazywać tam, gdzie są Rising Star i tam są.
Rising Star.
A tam był chyba jeszcze, zobacz. Tak, tutaj jest Verratti.
Rising Star.
Tutaj jest Riz.
Rising Star, Rising Star. Idziemy dalej.
Nie.
Rising Star, Game Changer, a inaczej kluczowy zawodnik.
I Changer. Była tak. Był, tak.
Dalej. Impact, kolejny Impact. Tutaj to moje karty na to.
Czekaj, pokaż.
Legenda, Master, Top Master, Top Master, Top Master, Top Master, ten faworyt, Master, Top Master.
Elton. Pan Paweł. No, trochę przesadził z tym to nastrojem.
Tak, tak. No dobra. Logo. Oczywiście.
A to jedno.
No i tyle. I chyba to
Na tyle. Jeszcze pokażę mój album bez okładki, mój roboczy album. Mało ma stron, ale dobra. Pierwsza strona jest poświęcona Realowi Madrytowi. Tu mamy tak. Pierwszy, Fans Favorite.
gol.
Tu jest Fans Favorite. Impact. Fans Favorite to Iker Casillas, Gareth Bale. Tu mamy tak.
To powinien być goal stopper, nie pan faworyt.
Ale Iker Casillas ma kontuzję.
Uwaga.
Tutaj mamy Fans Faworyt.
Fans faworyt.
Słuchajcie, ja to będę przewijał. Tutaj jeszcze Fans Faworyt.
Tutaj Rising Star. Fans faworyt.
Faworyt, Rating, tak trochę się pomyliło.
Drużyny. Dobra, dalej.
Fans Faworyt.
Fans.
Tutaj nie ma nic.
Na razie pusto, pusto.
Game Changer, o.
Game Changer.
Tu mamy Game Changera.
Dalej, dalej.
I logo.
Logo.
Tak. Star Player.
Atletico.
Mam jeszcze Kopenhagi, ale nie mam przy sobie. On mi się nie jeszcze tutaj był.
Dalej pusto, pusto, pusto. Nie ma żadnych żadnych kart.
On.
Tak, tutaj mamy Star Playera.
Star Player. Dzięki, że wsparłeś mnie naprawdę. Wzięłam najlepszy Star Player. I tu mamy Star Player.
I ostatni Star Player. Dobrze.
Tu mam kopertę. Miał być unboxing, że chciałem zrobić koledze tyłeczkę, ale on nie. Ale dobra.
Idziemy dalej.
Może później zrobimy.
To jest oczywiście.
Cristiano Ronaldo jakby inny nie. Nie może być Cristiano Ronaldo. Ronaldo najlepszy piłkarz na świecie. Jak macie coś do Cristiano Ronaldo, to będzie wklepa.
Idziemy dalej. Tutaj wszystkie wywiady.
Tak, lewy ma najmniej.
Dobrze. Idziemy dalej.
Najwięcej ma stron.
Wszystkie mecze.
Znaczy wyniki takie, o.
Wyniki meczu. Nie widać zbyt dobrze.
Tutaj. O.
Zbyt dobrze nie widać. Ale dobra.
I tu mamy planszę do gry. UEFA Euro to było chyba starter packu, mi kolega mówił.
2012. Tak. Tak. No to chyba to na tyle.
Było.
Żegnamy się. Polecam kanał Majki, Michał Dąbrowski 6 i Szalony Kolekcjoner.
I jeszcze Sebek 190.
I
Nie pamiętam. I jeszcze doktor Radiana. No.
to już chyba będzie koniec.
No. Szaloni kolekcjonerzy, bo tu mamy takie te. My też będziemy mieli nowy kanał chyba.
Dobra.
No, pa.
I nara. Żegnamy się. Pa.
Subskrybujcie, komentujcie.
Subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę.
No, nara.
Bo jak nie, to zobaczycie.